Siema widzowie, robimy dzisiaj profit na G cztery Skins. Yy, zaczniemy sobie od, od jakiejś taniej skrzyneczki, czyli od skrzyneczki walentynkowej. Uwaga, Cupid Bow możemy wziąć sobie. Otwórz, a co mi szkodzi. O, no i zysk. No i git. Możemy dać to na upgrader. Możemy dać na pięćdziesiąt procent, albo damy na sześćdziesiąt pięć procent. Robimy tak i uwaga, siadło, pokczam. No i co, lecimy dalej. Um, jeśli chcecie darmowe skiny, to macie tam w opisie link do Discorda. Ogólnie macie koperszef kropka x y z, tam stronka. Tam macie przekierowywania na przykład do Discorda, do Twitcha, do YouTube'a, na którym aktualnie jesteśmy. No jak zaczęliśmy od taniej rzeczy, to teraz weźmiemy cokolwiek exclusive. Dwie skrzyneczki exclusive, bo są dosyć drogie. Dobra, uwaga, uwaga. No, nawet powinno oddać, ale nie odda, bo to jest... A, o, oddało. A nie. Chociaż, chwila. dwieście dwadzieścia dziewięć? I dobra, oddało chyba. Ale dobra. Robimy tego. Profit. Profit to profit. Nie, nie wypłać. Dobra, i robimy to na przykład na Hyperbestia. Uwaga. No i jak w tytule, profit to profit. Sobie teraz sprzedamy. Ile jesteśmy już na zysku? No. Jesteśmy dwa złote zysku, zawsze coś. No to co, teraz jakąś skrzynkę walenty-, walentynkową sobie otworzymy. <clears throat> Ra-, pięć takich skrzyneczek sobie otworzę. Yy. Uwaga. Oj, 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 oj. Boli troszkę. O! O kurcze! No, z piętnaście złotych straty to nie jest... To, to nie jest to dużo. W sensie malutko bardzo. Takie bym sobie ulepszył na p-, pięćdziesiąt. Bym dał tego Sydmeda. Halo, Sydmed? Dobra. Uwaga. I siadło. Pokczam. No i tak się właśnie robi profit, widzowie. Aha, jeszcze piętnaście straciłem. No to możemy pobawić się na upgraderze z tym skinem, bo akurat ten skin jest, no, łatwy do... Z, no, na łatwy, na upgraderze łatwo się odbić. W sensie bardzo łatwo się odbić. Mm, no to Ga-, Galila dajemy. No i siada. Za każdym razem siada. Chyba dobrze jest, co nie? Okej. Bierzemy sobie go. Galil. No i teraz możemy na Mortisa. Na Mortisa. Oddaj, ajaj. Dobra, jest dobrze. Okej, leci cały czas dobrze na tym upgraderze nam. Yy, damy teraz na Nuke Pin.
Oj, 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 dobra. Dobra, dobra. Zachowam sobie tamto, jakbym chciał iść na upgradera. A teraz sobie jedną knife otworzę. A czemu nie? Dobra. Chyba... Dobra, oddaj, oddaj, oddaj. O, ojej, jaj. Dobra. Możemy pójść na upgradera. Bo stać nas na upgradera. Mogę dać taką hyper bestię. No i przegrałem. <laughs> Dobra, jednak chyba pr- brak profitu, ale jeszcze mamy na przykład kociołek tutaj sobie mamy. siedemset osiemdziesiąt, wyczaruj. Yy, no i dało nam tego petkę w StatTraku. Petkę. Dobra, dajemy dwa skiny. Dajemy tak. No i wygraliśmy, okej. Yy, a może by zrobić, zaryzykować? Ryzyk fizyk. Przegramy, to będzie sto siedemdziesiąt złotych tylko. No i będzie więcej na pewno. <clears throat> sto dwadzieścia osiem złotych z dziewięćdziesięciu siedmiu. Profit, nie profit, nie wiem. Dobra, nawaję dam. Ojej, oj, zakręciło. Dobra, dobra. Odbijamy się, spokojnie. Wiem, że nie mam głowy do biznesu, ale robimy to. Możemy taką skrzynkę sobie move like a boss. Mm, no i co wydropi? No i wydropił C... A, C Z wydropiła. Ojej, oj. Ale dosyć tania ta C Z. Dobra, robimy ryzyka totalnego. Dajemy pięć procent, dajemy Nightmare. Uwaga. O, i tutaj by wysiadło. Dobra. No nie ma co się przejmować, to tylko C Z za dwa złote. <clears throat> Eee, no to co teraz? Można dać M P siedem sobie. Tania, tania skrzyneczka bardzo. W sensie bardzo, no tania skrzyneczka, dobra. trzy złote, dobra i złotówka straty. Eee, więc teraz damy sobie... Tak sobie damy. O, tak damy, dobra. Tak dajemy. No i wygrana. Czyli chyba nawet profit z tej skrzyneczki. Dobra, dajemy Glock Moonrise, bo on jest ładny. Dobra, si-, siadło, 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 pokczam. Siadło. Yy, no to cięcie chwilę. Dobra, yy, lecimy dalej, upgrader. Yy, reboot teraz. Uwaga, no i siada nam piękniusio. Yy, dobra, bierzemy to. Bierzemy tak. No i takiego agenta byśmy wzięli, Phoenix.
Uwaga. Ło, ledwo. Ledwo, ledwo. Ale i tak jest dobrze. Robimy profit z agenta na agenta. Dobra, siadło. Dobra, dajemy agenta znowu. No i teraz możemy wziąć w sumie tego fosfora. Dobra, siadł, ale ledwo bardzo. Chociaż nie jest źle. Dobra. Overpass pin. Może nie siąść, no i chyba nie siadło. Ale nie bierzemy pinów. Piny mają jakąś złe zaklęcie. No po prostu piny bardzo nie oddają. Nieładnie. Skrzynka z samymi czerwonymi. Ło. Aż się laguje. Roll cage. No chyba odda. Nie, nie oddało. Ale zrobimy teraz tak. Zrobimy trochę większy ryzyk. Zrobimy na czterdzieści. To na czterdzieści, no to będzie rewolwer. No i... O, o! Dobra, siadło. Siadło. Jest dobrze. Eee, zrobimy tak. Ocean Drive. Dobra, ryzykujemy. No i chyba już... A nie, o! Ajajaj, tutaj, dobra. Nie przejmujemy się. Mamy sto dziesięć balansu jeszcze. Eee, no to teraz możemy C Z-ki otworzyć. No tak. Może oddać, może nie oddać. Nie wiadomo, nie wiadomo. I no, nie oddało. Ale dwa złote straty, dobra. Mogę dać na upgrader. Mogę zrobić tak i mogę zrobić tak. No i dobra. I teraz bym otworzył w sumie coś. Coś bym sobie walentynkowego. Bo jest event walentynkowy na G cztery Skins. O, nie mam już tyle kasy. Dobra, otworzymy tak. Lecimy. Co wydropi? Co? No, Basilisk, tu, tu Fairy, no to może nie. O! Miłe zaskoczenie, szczerze. Spodziewałem się, że to nie odda, ale oddało, jest dobrze. Dobra, dajemy Cyrexa. Musi, jak odda Cyrex, no i nie oddał. Ajajaj. Kurcze pieczone, mamy trzydzieści sześć złotych. Dobra, dajemy Restricted. Ika, Ika, Icarus może być. Worm God. No, ja bym takiego ryzyka zrobił totalnego. Chwila, zrobimy ryzyka. Dobra, damy na dwadzieścia procent, damy na tą M-kę. Jak nie, to sprzedaję tego skina. Dobra, sprzedaję skina. Yy, sprzedaję sobie skina. Kurczę, wyszedł ktoś z kanału. <laughs> Dobra, sprzedajemy skina. Sprzedaj, sprzedaj. Dobra. No i lecimy teraz sobie tu zainwestować. Mam czterdzieści cztery złote. No to d-, aloha.
Kurczę, oddaj, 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 oddaj. O, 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 o! No i chyba oddało. Odda... O! trzydzieści trzy złote zysku. Nice. Dobra, nie upgrade'uję, sprzedaję. I teraz, o, w ogóle brak towaru. Mm, teraz co by co event. Event, event z eventem. I teraz dajemy trzysta, wyczaruj, co nam wyczaruje? Uuu, petka w StatTraku kolejna. Znaczy nie wiem, czy to jest petka, bo już się pogubiłem trochę z tymi petkami, ale... Dobra. Dobra, udało się, udało się, dobra. <clears throat> No to teraz dajemy tak, żeby zyskać bardzo. Damy na czterdzieści pięć, damy kapilarę. No i nie oddało, ale dobra. Dobra, mam siedemdziesiąt osiem złotych i wiem, że skrzynka Aloha bardzo oddała. No to jeszcze raz tą skrzynkę bym zainwestował. No i czy odda kolejny raz? No chyba nie. No właśnie, sześć złotych. Kurczę, zabrała troszeczkę. Dobra, dajemy czterdzieści pięć. A co ja zrobiłem w tym mom- <laughs> Dobra, tego nie było. <clears throat> Idziemy dalej. Move like a boss. Dobra. Teraz oddaj. Dobra. O, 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 petka see you later. Oddała. O, jeszcze ile. Dobra. Dobra, upgrade na nas nie lubi bardzo, widzę. Więc będę sprzedawał skiny. Dajemy kałaszka. Eee, kałaszki, no Fire Serpent jest szansa. Ale nie ma szansy chyba. O! No i mogła, może oddać. Oddało. O, oddało, sporo oddało. Dobra, od- otwieramy jeszcze jednego kałaszka, zobaczymy. Mm. No i Safari Mesh to tak średnio. Eskę teraz otworzymy. Broń, której bardzo ludzie nie lubią. O! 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 No i to jest zysk. Dobra. Es zawsze, za każdym razem, jak teraz wyleci e, jakaś gówno broń, no właśnie, tego, flashback. No to e, teraz lecimy po inną broń, na przykład, no to uspa otworzymy, bo jest dosyć tani. I on w sumie chyba nie odda, bo ma bardzo tanie skiny. No właśnie. O, troszkę, ojej, oj. Ale odda, oddał, co jest? Taki skin. Dobra. To jest profit. Spadamy do z siedmiuset do siedemdziesięciu jeden i z siedemdziesięciu lecimy po tysiąc. Tak. Yy.
Dobra. Uwaga, Mortis. E, Mortis troszeczkę chyba spadł, no właśnie. Zaniżył troszeczkę. O, mam dwa skiny. Dobra, Death Strike. Dobra, nie, nie robię tego upgradera już więcej. <laughs> e, przypominam o Discordzie niżej, tam w opisie powinniście mieć Discorda i raczej macie. Odda? Oddało, jak nic. O, oddało. Nice. Cupid Card. Dobra, to teraz dajemy Cupid Arrow. Pokaż mi Cupid Arrow. Ojej, oj. Dobra. Na tym miejscu straciłem sześćset pięćdziesiąt złotych, więc w sumie to nie będzie mnie bolało, jak zrobię dwa razy ym, M cztery A jeden S. I po prostu wyłożę już wszystkie pieniądze. No i oddało! <laughs> Największy chyba profit jak dotychczas. sto złotych profitu, jak ja już chciałem kończyć odcineczek sobie. No to damy sobie teraz trzy razy kałaszek. Cztery? Cztery, dobra. Dajemy cztery razy kałaszka. Uwaga, no kałaszek w porównaniu do Eski to tak średnio. Minus pięćdziesiąt złotych, to dobra, otwieramy za wszystkie pieniądze Eskę i chyba i kończę odcinek. Yy, dobra, lecimy, co wydropi? O! Ajajaj, ojejoj, dobra. No to co? Siemanko, do następnego odcinka. Siema.